Witam was ponownie, tutaj Radiologable. Radiologable. Tak, witam was. Jest to odcinek kolejny, tak, mojego let's playa z gry Braid, czy Braid? Nie wiem, <laughs> nie pamiętam, szczerze mówiąc. Jesteśmy na następnej plaży, tam gdzie skończyliśmy ostatnio. Tak, chopamy sobie teraz wesoło. I właśnie mam taką ostrą kminę, jak ja mam to zrobić. Fuck, źle chyba już chyba zrąbałem, bo tam... Przytrzymamy shift. Puścimy się z powrotem. Może dobrze? Lol. Jeśli tak działa też zmiana czasu, to jestem naprawdę w szoku. Tam i z powrotem. Co mi to kojarzy? Znaczy, z czym mi się to kojarzy? Fuck. Shit, co tu się dzieje teraz? To mnie zabije? What the hell? Widzę klucz, widzę klucz, ja idę do góry. Widzę klucz. Chłe, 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 chłe. Miał puzzle. Będziemy mieli puzzla. Idziemy po puzzle. Wow. No! What the... Aha, czy muszę się teraz chyba pozabijać, co? Zabijać. No, czy to jest niemożliwe? Jakie jednego... Aha. Aha. To może cofnijmy jeszcze bardziej. Bo ja niezbyt do końca wiem, o co to znaczy. Ja wiem, że... Dobra, cofamy, cofamy, cofamy. O, co, co, co. Zapewne nie było tego słychać. Ale was informuję. Dobra, nie chcę się bardziej cofać. Ale to... Jest... Fuck, komputer mi pika. Tak, pika mi komputer. Mam dziwny pikający komputer. One są złe, zniszczą cię. Ta kampania. Ale to nie ma sensu kompletnego. Shit! Znaczy, nie shit, tylko shift powinno być. Fuck. Wow. Chłe, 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 chłe. Chłe, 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 chłe. Chłe, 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 chłe. A ja już wiem, co trzeba zrobić. Teraz trzeba tak długo cofać czas, aż to się z powrotem nie podniesie do góry. Tak. Tak trzeba zrobić. Bo klucz już będę miał, nie? Tamta mapa. Ja, ale długo teraz będę się cofać. Sorry. Ale wiem. Może lekki mindfuck? Tak to mogę chyba nazwać.
I pomyślałem. Strasznie pomyślałem. Ale zacznę się podnosić, czy nie? Zacznę się podnosić. Tak, teraz się zacznie podnosić. Teraz. Zacznij. Come on. Come on. Aha, dobra, to teraz się będzie podnosić. I też się to według jednak śmieszne. Jeszcze, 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 jeszcze. O. Chłe, chłe, chłe. Fuck! No i co? Weź ten klucz! Ja pierdolę. Dobra, niech się cofnie, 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 cofnie. Dobra. Dude. Szybko. Chłe, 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 chłe. Że tak brzydko powiem, wychujałem was. Chłe, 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 chłe. Dobra, jedziemy dalej. Może nie? Może tak miało być? Zapewne miało. Aha, czyli tam jakbym nawet się zesrał, to tak nie doskoczę. <clears throat> Aha. Mogę tu jakoś zejść? Jak ten? A tu jakoś? Ha? Niezbyt rozumiem, jak ja mam niby to zrobić. Czy ja wiem, jak ja mam to zrobić? Polska... Może się mogę jeszcze cofnąć. Jak tu w ogóle tam skoczę? Aha, dobra, rozumiem. Fuck. Czy mindfuck. A, dobra. Ale to w strasznie nierównych odstępach. Shit. To tam nie dolecę, nie ma szans, żadnych. 0, 0. Gry są złe, zniszczą cię. Nie ma szans, nie doskoczę tam. Dobra, a tu coś jeszcze jest, bo tam był puzzle, widziałem. U góry. To mi jakoś dziwnie błyska na zielono. Jakoś specjalnie. Dobra, to wejdziemy po tych chmurkach, myślę, że się uda nam się jeszcze skoczyć.
To można sobie tego szukać z tego, co widzę. Ciekawe. No ale szkoda, że tam nie da się rady. Nie da się rady. Nie da rady się wejść. Czy da radę, ale ja nie potrafię po prostu, jestem ułomny. Nie umiem. Umc, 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 he, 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 he. He, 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 he. Dobra, idziemy dalej. Chrzanie. Grunt pod jej stopami. Jaki jej? Aha. Dobra. Aha, czyli najpierw muszę iść po klucz. Shit. Czyli muszę iść do góry. A nie, do tyłu. Tylko jak ja mam tam się zmieścić? Ej. Hello? Dobra, to idziemy tam. Zobaczymy, co tutaj... A! Zobaczymy, co tutaj nas... Fuck. Tutaj nas czeka. Bo w sumie my nie potrzebujemy tego, tam jest ten, więc... Czy tam jest puzzle tylko? Czy tylko? O, będzie trzeba iść szybko. Ale nie, nie trzeba iść tyle szybko. Trzeba. A ja nie zmieniam tego. Chciałem się tam niby dostać. Czy mogę cofnąć? Chyba wiem, jak się mam dostać. Tylko nie wiem, czy zdążę. No. Nie, nie ma szans, że zdążył. Jakimś cudem nie. Już mówię, jest strasznie, strasznie, ale to strasznie trudno zrobić te głupie puzzle. Taka jest zwykła... Ciasne kanały. Ciężko, ciężko. O, króliki, lol. Fuck. Przynajmniej... Shit. Są jakieś... Co to jest w ogóle? No. A teraz ktoś do mnie dzwoni. Poczekaj sobie. Przykro mi to powiedzieć, ale w tej chwili nagrywam ta osoba. Shit. Więc nie mogę zbytnio odebrać. Myślę, że mnie zrozumiesz. No jak ja mam tam nie wyskoczyć? Aha.
<laughs> Teraz same powietrza. Raczej czasu. Gdzie mam to na przykład wejść? No fuck. Tylko to nie ma sensu. Znaczy, no. Ja tam się nie kłócę, ale ktoś musiał mieć niezłą banię, żeby to zrobić taką grę. Nie wiem dla jakich to jest. Shit! No. Fuck. <laughs> Cię chrzanie. One się mnożą jak króliki. Czuję się, jakbym grał w Raymana. No. Jak ja mam niby tego uniknąć? Ha. No. Aha. No. Fuck. Gruby mindfuck raczej. No sz. Czy... Aha, bo tam do puzzla trzeba dać jakoś. Wow! Teraz. Shit! Wiedziałem. Dobra, w dupie nic mi się z tym walczyć śmieszne. Nieodwracalny. Ja... What the hell? Ja chyba dzięki tym powolnym zapierdalajcom, jak to się mówi, króliczkom śmiesznym wyżej skaczę chyba. Jeszcze wyżej niż po tych błopkach brązowych. Fuck you. Dobra, chodź no. Czekamy na ciebie. Chodź tu. I bij się jak mężczyzna. Jak króliczy samiec. Gdzie króliki są pedałami niż... No nie wiem, jak jakoś... Różowe króliczki, no sorry. Mi się jakoś kojarzy.
Fuck. Króliki są złe, zniszczą cię i twoją matkę też. <laughs> Tak, też sens. What the hell? Wyrósł mi przed mordą i myśli, że ja go ogarnę. Ha. Om nom nom. To być niby trudne. Ha. Ha. Aha. Aha. Okej. No i znowu. Przed mordą mi wyrósł, myśli, że ja go ogarnę. Kurważ twarz. No, idźże. W ogóle królik z zieloną grządką. No. Królik z zieloną grządką. Powiem wam tyle. A raczej bardzo mało. Tyle wiem. Tyle. Tyle wiem. Tak. Umc, umc, umc. Tak. Chodź tu. On w ogóle tak Aha. Noż. On tak dziwnie... Mamy cię, mamy cię. On tak dziwnie miał... One wyglądają jak króliki z grządką. Aha. Ha. Chłe, chłe, chłe. Aha, już wiem, co trzeba zrobić. Chłe, chłe, chłe. Ależ to było trudne. W życiu bym tego nie przeszedł. Lol. Shit, co to jest? What the fuck is that? Ty on straty mi... Ja cię pierdzielę. Ty. Fuck. Chodź tu, chodź tu. Nie, nie, nie. Tu, tu. What the? No nie, e. To ten czas. To fajnie wygląda. Chłe, chłe, chłe. I co ja mam mu niby teraz zrobić?
Jeśli już te wszystkie... What the hell? Aha, dobra. Aha, czyli ja osobiście mu nic nie zrobię, tak? No dzięki. To jest, ja wiem, widzę, to jest boss, ale co ja mam mu zrobić? God damn it. Aha, pewno nie to. Jestem mało inteligentny. Ludzie. Może to jest dla mało inteligentnych ludzi. No bez kitu nie widzę, jak to zrobić. Łapu capu. Głupi fiut. To jest fiut. Przez J. Zrobiłem go tak dziwnie dwa razy. O. Ej, tu coś jest. Jest dziwne coś teraz zrobiłem. Ej, ale ja tam teraz nie wejdę. Noż kurważ twarz. Gry są złe, zniszczą cię. Co to jest? Aha, to jest przejście, to jest tylko... No Boże, jak ty chcesz umrzeć teraz niby? A ja już wiem, przecież to... Dobra, jak jestem głupi. Już wiem, w jakim momencie byłem mało inteligentny. Teraz trzeba cofnąć cały czas. Przecież te lampy śmiesznie się znowu tego. Potegesują się znowu, no. Wiecie, o co chodzi. O co chodzi? A, że tak można zrobić, ale zwała. Ło! Dobra. Życie mu się nie odnawiają, a te żyrandole się składają. Już wiecie, o co chodzi? Czy wy pewnie wiedzieliście wcześniej ode mnie. No ale to też nie jest ważne. Ważne, że w końcu do tego doszedłem, nie? Daj. Tak jednym żyrandolem mogłem go rozpieprzyć. Shit. No w końcu. Jeszcze nie? No przecież... Głupi fiut. Już to kiedyś mówiłem chyba. Chyba mam déjà vu.
Noż. Ale fajny jest tutaj motyw właśnie z tym cofaniem czasu. Podoba mi się. No podejdź tu. No w końcu. Ma klucz. Gdzie jest klucz? To ma klucz. Where is the key? O, jest key. Raczej. Okay. Key. Where is a key? Wow, to było straszne. Ciężkie. W ogóle. Co? Co to? O Boże. <laughs> Nie wierzę. Jaki brak kultury. To nie ja, to on. Ja go pobiję chyba kiedyś, nie? Taki brak. Go w szkole nie uczą, w szkole go biłem. Jest mały. Gruby, ma długie włosy. A nie, nie ma długich włosów. Ale w szkole go biłem. Na pewno. A, nieważne. A, już wiem, po co to było. Oj, przy okazji można zdobyć takie fajne coś jak... No nie, dlaczego to się tutaj zatrzymuje? Fuck. O, klucz <laughs> zajmowałem mu klucz. Oj, biedny pan Bobek. Jakby to źle nie brzmiało. To jest... Nie. Shit, ja chcę tego puzla. No ja... Kutas w dupas. Graliście kiedyś w grę może Czerwony Kapturek? I właśnie było tego studia. Bardzo, według mnie bardzo podobna gra jest. Między innymi grafiką. Shit. No, no dziecięki. No, dziecięki. No, nie ma co. Króliki miauczą. Fuck. Raczej mindfuck. Króliki miauczą. Różowe króliki. Ale bardzo podoba mi się ta grafika. Znaczy grafika. I co? Zgaduję, że ona nie jest w tym zamku. Ojej, to było bardzo dziwne. Księżniczka. Jaka księżniczka? Musi być w innym zamku. Niemożliwe. No possible. O, czwarty piąty mi się chyba odblokował.
Że teraz idziemy do czwartego. A raczej przeczytam wam fabułę i skończymy tutaj ten odcinek. Tak, myślę, że jest w miarę długi. Myślę, że się wam spodobał. Moment, bo mnie coś w nosie swędzi. Okej, już. Przychodząc na świąteczny posiłek do domu swoich rodziców, Tim czuł się jak wtedy, gdy wiele lat wcześniej mieszkał pod ich dachem i krępował go dziwaczny system wartości, które dla niego były bez znaczenia. Ucieczką było wstąpienie na uniwersytet, gdzie uczęszczał, po tym jak wyprowadził się od swych rodzicieli. Dobrze przeczytałem. Gdy opuścił ich dom, poczuł, że problemy dzieciństwa przechodzą do przeszłości. Jednak teraz zaczął balansować na niebezpiecznej linii życia wśród innych ludzi i ogarnęła go panika. Tim poczuł się lepiej, gdy zrozumiał, że w każdym działaniu jest jakiś sens. Siedząc we własnym domu, zauważył, jak wiele się zmieniło od tamtych starych czasów. Codziennie czynione postępy sprawiały, że był bliżej odnalezienia księżniczki. Jeśli istnieje, odmieni go i wszystkich innych. W czasie swoich wypraw Tim odkrył, że każde miejsce wywołuje emocje, a każda emocja zapada w pamięć. Czas i miejsce były kluczem. Tak więc musi odnaleźć księżniczkę. Nawet chodząc z miejsca do miejsca i sprawdzając każdą ewentualność... Przepraszam, telefon. Ślady uczuć, obaw oraz inspiracji powinny zaprowadzić go w końcu do właściwego zamku. W przyszłości obejmujące go ramiona i zapach stworzą tak mocne, wspaniałe, że będzie mógł je zapamiętać. Okay. Tim natychmiast wyszedł za drzwi. Poranek prowadzący do kolejnego dnia sprawił, że poczuł coś jakby optymizm. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wow. Się skojarzyło z... What the fuck? Zauważyliście ten schemat? Że nic nie wciskiwałem. Ja wcale nie trzymam shifta, nic. To mi się samo tak. O, dzięki. Tu. Chodź tu. O, chodź tu. Dziecięki. Mogę się teraz od niego odbijać. Ale nie mogę. A może mogę.
Myślicie, że oddam mu klucz? Czy sobie go wezmę? W ogóle dlaczego ja przechodzę ten poziom tutaj, co? Tak, tu skończę. Mam was... Nie. Nigdzie dalej nie idę. Stoję w tym miejscu. Żegnam się z wami. To był Radiologable. Zapraszam was na kolejne odcinki z tej wspaniałej gry. Jakże kolorowej i jakże w nią lamię, ponieważ nie potrafię zdobyć wszystkich puzli. Przepraszam. Chciałem. Dobra. Może myślę, ja myślę, że w przyszłości będę robił jakieś live'y. Przypomnijcie mi te stare dobre czasy, kiedy nagrywałem tę grę i powiedzcie, żebym sobie w nią zagrał, odświeżył sobie pamięć. Powiedzcie mi to, ja to zrobię. Nagram na przykład z tego live'a, czy może jakiś specjalny odcinek na ileś tam widzów. To będzie takie, że przejdę po prostu to 100%. Tak na raz, wiecie, 2 godzinki przyjmiemy, albo 3 nawet. Usiądę sobie i sobie to całe przejdę. No więc no co będę dalej wam tutaj mącił. Do widzenia. Dziękuję. Nie wiem, kiedy to oglądacie, więc dobranoc, bądź dzień dobry. I cześć!